Cześć wszystkim, z tej strony Lorraine, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przedstawiam aktualizację Halloween. Sama jestem ciekawa, co tutaj jest. Już tak mniej więcej, ponieważ wiem, ponieważ oglądam zwiastun, chociaż no może być tutaj również ciekawie. A więc pierwsze, co rzuca się w oczy w dzisiejszej aktualizacji, no to jest oczywiście lista jakby powiadomień, chociaż bardziej nowości, można tak powiedzieć. I właśnie wyświetlało się tutaj jeszcze tylko był komunikat czas na nie czas na Halloween, coś tam, coś innego było, po prostu coś o Halloween, tylko kliknęłam OK, ale nas interesuje teraz to. Czas na Halloween, by wziąć udział w zabawie, przejść przez portal. O wow! Ale fajne. Fajne. A i nie przeczytałam. Czy można to jeszcze tak. Odnajduj co godzinę upiorne tornada, by zdobywać okruchy duszy. Zobacz. Aha, tu są. Pewnie o pełnych godzinach. Zobaczymy. Udaj się do twierdzy galopującego, by zobaczyć nowe Halloween, nowe konie halloweenowe. Dobra, tu są pokazane jest ta. A, i to jest wszystko, spoko. Są zadania, już widzę, już mi się podświetlają. Może sobie wszystkie ikony, ale już widzę, jak mi tu będzie to trochę denerwować, gdy będę włączać mapę. W każdym razie możemy jechać, zobaczyć najpierw do twierdzy, czy tam się coś zmieniło, a później porobić zadania. Jak fajne te w ogóle. I fajne dźwięki. Fajną muzykę. O wow! Tu się trochę jednak zmieniło. Może nie jakoś bardzo, ale jednak tak. No właśnie, to będzie ta imprezka. Twierdza galopującego. Okej, najbardziej interesuje mnie to, tam jedziemy na końcu. No więc zobaczmy, czy tutaj coś się pozmieniało. No tylko poza tymi ozdobami to raczej nic. Zobaczę jeszcze, ile kosztują te konie.
Tu można kupić te koty. I można kupić tą dynię. Fajnie, ale ja się nad tym zakupem jeszcze zastanowię, bo póki co nie mam za wiele starcoinsów, a nie chcę sobie na razie dokupywać. A nie ma tutaj opcji 50, no niestety nie. Może w przyszłym roku. Z tych jednego mam, więc tak naprawdę ta dynia mi się nie podoba, więc... No, to jest na razie... Nie wiem, no może porobię zakupy jakieś, ale na pewno nie będę dokupywać starcoinsów, to jest na pewno. Chodźmy sobie tu dookoła, bo tu mi się coś mignęło. Sklep właśnie. O, tą maskę muszę kupić i zrobię to od razu, bo później zapomnę. Właśnie chciałam to kupić, jak był ten letni coś tam, ale zapomniałam o tym totalnie i nie kupiłam tego w końcu. Okej, tu są te śmieszne dynie. Okej, no ej, ja chciałam zobaczyć, nie zwróciłam. Dobra. A, w tym roku będzie takie coś. Fajne, mam nadzieję, że uda mi się znaleźć chociaż trochę tych dyń. Tu są też jakieś zadania, widzę, zaraz to porobimy. Tylko obejrzyjmy, co tu jest. No spoko, spoko. Tutaj za dużo się nie zmieniło, ale tutaj mnie bardzo ciekawi, cóż tu jest. Tego nie było. Fajnie. Tylko czy to ma jakiś konkretny jakby przekaz? Czy nie? Okej, nie chyba. Chyba że tu się coś będzie robić w trakcie tych zadań, co są. Ale póki co to tutaj raczej nic nie ma, chyba że będzie można się może tam dostać. Fajnie by było. No dobra. W każdym razie chodźmy na razie porobić zadanka. I oczywiście zacznijmy sobie od tych tu, ponieważ mogą być najciekawsze. Ciekawe, u kogo mam zadanka. Tam do góry. U Idrisa. Spoko. A gdzie jest Thompson? Nieważne. Ptaszyno, niezmiernie się cieszę, że weźmiesz udział w moim przyjęciu. Wow. Wspaniałe miejsce, nieprawdaż? Przemierzałem przestrzeń pomiędzy światami, gdy znalazłem to... coś tam dryfujące w sferze nieskończoności. Tak wspaniałe, tak majestatyczne, a do tego tak nudne. Nie mogąc wstrzymać negatywnych emocji skierowanych przez te mury, postanowiłem je ożywić za pomocą przyjęcia marzeń. Bezgłowy starzec wyrażał przeciw, więc dałem mu karę, by trochę ochłonął i tak jego nieobecność, odrażający oddech sprowadziły smutek na całe to miejsce. Jednak przyjęcie bez gości to żadne przyjęcie, dlatego mam nadzieję, że odnajdziesz na Jorwiku odpowiednich biesiadników.
Biesiadniku. O pełnej godzinie poszukaj na niebie symbolu upiornego tornada i przywieź tutaj znalezione przez ciebie okruchy duszy, a sprowadzi rozmaite duchy na nasze cudowne przyjęcie. Okej. Baw się dobrze, ptaszyno. Mam nadzieję, że sprowadzisz dla mnie wielu gości. Okej, co tu my jeszcze mamy? Jesteś odważna i to jest... I te dniowe problemy Jaspera to są takie standardowe, to raczej... Raczej będziemy mogli się zająć czymś innym, chociaż zrobimy oczywiście te zadanka, ale najpierw pojedziemy do stajni i zmienimy konia oraz może sprzęt. No jeszcze zobaczymy, bo póki co to chciałabym zmienić konia na tego <laughs> grzyba zielonego z zeszłego roku, bo ten Shire galopującego jest troszkę za duży jednak moim zdaniem. Wolę jednak tego drugiego. Okej. Ogólnie to pamiętacie? Nie wiem, czy to było w zeszłym roku? No nie wiem, czy to w sensie było na pewno, ale czy to było na Halloween? Nie pamiętam, ale wydaje mi się, że tak, że był ten Gluman, czy to tam było, to taka dziewczynka w tamtym pokoju. Możemy zaraz iść sprawdzić. O wow, a cóż to? Okej. Fajne. Nie powiem, że nie. Ale wystawiłam tego konia właśnie ostatnio. Widzę, że ma jakiś sprzęt na sobie, ale to jest nieważnie. Nieważne. Chodźmy szybko zobaczyć, czy możemy coś ubrać na siebie. Takiego bardziej. Miałam tu gdzieś właśnie porobione te sprzęty, ale czy ja chcę je ubierać? Raczej nie. Założę tą maskę na pewno, bo mega mi się ona podoba. W każdym razie. Na pewno chciałabym założyć tą właśnie bluzkę. I zobaczmy, czy będzie ona pasować do tego sprzętu, a jak nie, to go troszkę zmienimy. No, troszkę można go zmienić jednak. Dajmy jakieś czarne spodnie, mogą być te. Sprzęt na pewno nie będę dawać takiego standardowego siodła, dajmy to.
To nie, to ważne. Czarnowiki, ale nie te, nie te. Te są lepsze. Mógłbym też dać te albo te, ale te są chyba... To są właśnie pajęczowiki, czyli halloweenowe. Tu nie mam żadnego takiego czapraka halloweenowego oprócz tego, więc tu raczej odpada, ale mam te fajne ozdoby z zeszłego roku, więc je weźmiemy, te dwie kartki. I jeszcze czaprak jakiego można by było podpasować. Fortuna 2018, nie, nie. Coś takiego bym wolała odbijającego się na tym koniu, albo, a może takie czarne po prostu. Myślę, że będzie wyglądać lepiej niż tamten. No i jeszcze czapkę jakąś. Możemy tą taką dać. Miałam taką czarownicę jakby. Nie wiem, czy ją, chociaż nie wiem, czy ją kupowałam teraz. Nie no, mam na 100%. Czy to o tam bardziej mi chodziło? Nie wiem. Ale wydaje mi się, że miałam taką czubatą. A może to miała moja siostra? Dobra, nieważne, załóżmy to. No i myślę, że wyglądamy już nawet dobrze. Pewnie mamy słabe statystyki. No oczywiście, że tak, przecież inaczej się nie dało. W końcu nie da się ładnie ubrać bez słabych statystyk. Jeszcze opobędziemy konia i polecimy robić zadanka. <sighs> Choć jeszcze wrócimy, myślę, że po jakiegoś zwierzaka, bo to jest dobry pomysł. Ale już opożyczmy tego konia, żeby troszkę szybciej jeździł jednak, bo może to naprawdę denerwować, szczególnie, że jak jeżdżę głównie na wytrenowanych koniach, chyba że jakoś trenuję, ale zazwyczaj właśnie jeżdżę na wytrenowanych, jak nie trenuję konia, no to no jednak musi być ten trochę szybszy, żeby mnie zadowolić. Ale dobra, chodźmy jeszcze po jakiegoś zwierzaka, żeby nam, i oczywiście pasującego do kompletu, no bo w końcu inaczej być nie może.
No, dawajcie tą gwiazdkę. Dobra. Zwierzaki. Żabę może? Dobra, najpierw weźmy właśnie torbę jakąś. Tą, a może taką? Może taką? Może tą? Co to było? Z jakąś edycji? Nie, nie pamiętam. No i myślę, wydaje, że a może tą? Nie, to jest urodzinowa. To mnie. Może tą? Nie, bo to jest... Myślę, że ta będzie najlepsza. To jest jakiegoś zwierzaka. Pieska nie, jakiegoś myślę, że będzie biegał za nami. Nie. To wiewiórka z szóstych urodzin w sumie nawet. A może tego kotka? O, kotka. Naprawdę było on na zimę chyba. Ale możemy go wziąć i wypuścić. Chodź. Dobra. Teraz jedziemy robić zadanka. Myślę, że zaczniemy sobie od Srebrnej Polany, od tego zadanka z tymi dyniami tu. I później pojedziemy sobie właśnie do DZW. Więc zacznijmy od Srebrnej Polany. Aby dzisiaj, bo to są te dźwięki i ten tor, który też sobie przejedziemy. No to ogólnie nie ma aż tak dużo osób, bo jest godzina wpół do 15, a ja skończyłam lekcję dzisiaj o 12, więc stwierdziłam, że nagram to jak najwcześniej, żeby jak najmniejsze lagi były, bo wczoraj miałam dość duże lagi, mimo tego, że dobry internet, no po prostu było dużo ludzi. Nie wiem nawet dlaczego, no po prostu było dużo ludzi na SSO i właśnie no dwa razy mnie wywaliło z gry. Po prostu dobrze. Każdego roku o tej porze organizuję ekscytującą przygodę z duchami w nawiedzonej piwnicy zamku Srebrnej Polany. To przerażające miejsce, ale mam nadzieję, że się zbytnio nie boisz. Czy masz czego ci trzeba, żeby się zbytnio nie bać nie bać nawiedzonych piwnic zamku i postarać i sprostać wyzwaniom?
Okej, nie mów, że cię nie ostrzegałam. Nie ostrzegałem, nie ostrzegałam powinno być. Jeśli myślisz, że to jest straszne, nic dla ciebie nie mogę zrobić. Będziesz tam sama, sama w ciemności, sama z wszystkimi duchami, więc jeśli łatwo cię przestraszyć, powinnaś zostać na zewnątrz. PS. Duchy w środku są moimi przyjaciółmi. Absolutnie nie chcą cię zranić. Myślą, że to super kogoś przestraszyć. Zupełnie jak prawdziwe duchy. W rzeczywistości są bardzo przyjacielskie. Okej. Po pierwsze, odbędziesz próbną wersję toru, potem będziesz mogła podjąć wyzwanie raz dziennie. Przygoda z duchami to zawody, zbierz wszystkie małe dynie z piwnicy. Gdy to zrobisz, otworzą się drzwi wyjściowe we wschodnim skrzydle zamku. Wyjdź jak najszybciej to możliwe. Zbierz małe dynie i wychodź na czas. Najszybszy trafi na listę wyników. A więc to jest przejazd testowy, czyli będziesz mieć dziś jeszcze jedną szansę na lepszy wynik w zawodach. Powodzenia! Och, słuchaj, nie zapomnij trzymać się z daleka od duchów. Nie pozwól, by cię złapały. Może się pojawić jeszcze kilka innych nieoczekiwanych niespodzianek. O, w tym roku są różowe. Ja ogólnie zbieram te, w sensie okruchy duszy. Mam zielone, pomarańczowe, zostawiam sobie zawsze po jednym. Albo po dwa, zależy. Zależy ile mam. Ale jak mi jakiś zostanie, no to albo już wiem, że nie uzbieram, no to sobie właśnie zostawiam. Okej. I tego na razie nie będziemy zbierać, bo wolałabym to sobie zostawić jednak na później, żeby... O Boże, Boże, tam był duch. Kocie, nie jestem tu sama, wiem, bo jestem z tobą. Tam idzie kolejny duch. Będę musiała tu skręcić. Tu. Ale tu też są dynie. Dynie na szczęście. Dobrze, tam idzie kolejny duch. Weźmy sobie tą pierwszą odporność. Szybko, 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 szybko. Dobra, mamy pierwszą odporność na duchy. Mam nadzieję, że... O właśnie, świetnie. Tam jest kolejny. Zaraz się to pewnie wyłączy, a nie chcę na razie zbierać kolejnej. Więc przejdziemy sobie tędy. Ja idę w tamtą stronę, więc ze spokojem. Dobra, mamy 56 dyń. To jest dość sporo. Myślę, że to jest dość sporo. Chodźmy sobie tu. Ominęliśmy jedną.
Tam jest ten jeden duch, ale on tam skręca, więc spoko. Dobra, weźmy sobie drugą odporność, żeby tu przejść bez żadnych zbędnych przeszkód. Bez żadnych zbędnych przeszkód tu przejść. A, Jezus Maria, to jest ten duch, ale idzie w tamtą stronę, więc spokojnie. Zostało nam 10 dyni i tu teraz pójdziemy. Chociaż 8. I one są głównie tu. Tu są dwie. Tu jest jedna i tu są 4. Spoko. Czyli tak, tu są dwie. Nie, gdzie? Nie w tą stronę w ogóle idę. Dobra, idziemy <laughs> tu. Pójdziemy tak, a niech będzie. Tu chodźmy. Tu. Mamy jedną dynię, zbierzmy odporność na duchy. Tu. Tu szybko. Tu. Dobrze, że można się tu ruszać, bo w sumie tak będzie mi chyba troszkę wygodniej. Dobra, chodźmy tu. Tu. I tu. Dobra, i tam był duch, ale to nic. I tu. I tu. I jeszcze jedna dynia, która możliwe, że będzie... I tu sobie wyłączę. Możliwe, że będzie gdzieś tu. Nie ma. Dobra, weźmy tą odporność i jeszcze raz przejdźmy tu. I jeszcze przejdźmy, pójdźmy z drugiej strony jakby. Dobra, pójdę sobie sama. Boże, to jest duch. Szybko, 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 szybko. Szybko, dobra, udało się. Jest dynia. Szybko, gdzie jest wyjście, gdzie jest wyjście? Tu jest blisko. Blisko jest wyjście. Szybko. Świetnie. Jej! Myślę, że nie poszło nam najgorzej. Nie najgorzej, nie najlepiej. Lecz w sam raz. Świetnie. Dobra. Dobrze poszło, nie za straszne, mam nadzieję. No i świetnie. No i świetnie. Dobra, chodźmy teraz do Jaspera. Zrobić to zadanko tam z tymi dyniami. I jak już tam zrobimy, to pojedziemy sobie jeszcze do twierdzy, bo 15 jest za 25 minut, więc raczej nie będziemy, nie złapiemy raczej tych prądów. Najwyżej nagram tych tornad prądów, czy cokolwiek to jest, więc jeżeli znajdę czas, co jest bardzo prawdopodobne, no to nagram dodatkowy odcinek właśnie z łapania tych prądów lub szukania dyń. Dobra. Dyniowa... Nie. Dyniowa farma... Nie. Dyniowa farma Jaspera. Idziemy. Co się stało? Okej. Czemu się zrobiło ciemno w ogóle? Nieważne, no może... O, właśnie. <laughs> My tam jesteśmy. Jak ucieka! Okej. Fajnie, fajnie. Na ducha galopującego moje dynie coś opętało. Musiałem ująć kilka najlepszych dyni i zawieźć je na targ, a tu nagle dynie mi się zaczęły obcinać. Dynie skaczące jak diabły wcielone. Katastrofa. Lorain musi mi pomóc zapanować nad tym diabelskimi kabaczkami. Kliknij opętaną dynię. Znajdź i kliknij 3 młode dynie. Sprawdź moje dynie i sprowadź moje dynie, młode dynie z powrotem do opętanej dyni. A one będą mi uciekać chyba, nie? Tak się wydaje. No właśnie, to znajdziarka. No weźcie, chcę ją złapać. Chodź, pójdziesz ze mną? Ja nie mogę pójść ze mną. Dobra, chodźmy tam. Złapać te dwa kolejne kabaczki. No, chodź tu, kurde. Kabaczku. Ze mną. Gdzie jest jeszcze jakiś kabaczek? Tu, widzę go. Chodź, kabaczku. Później to spieprzy ze mną.
Z moim kotem i z moim koniem. Proszę bardzo. Patrz, rodzina, będąc razem nie są już takie straszne. Co to? Co? Co to? To chyba niespodzianka dla ciebie. Co to? Ja nie mogę. O Boże, złota dynia. Jedna. Świetnie. Okej. Dziękuję za pomoc w okiełznaniu moich roślin. Skoro moje dynie mają taki charakterek, to nie mogę ich sprzedać na ciasto. Co ja powiem pani Holter? Orety, orety. Okej. Czy mamy jeszcze jakieś jedzenie? Nie. Okej. Dobra, później będziemy... Na razie nie, oczywiście będziemy... Ja chcę jeszcze zobaczyć tylko, co tutaj jest. No, tej. Chcę to zobaczyć. Dobra. Okej, tutaj też... Ja mi zależy na tej największej dyni. Później ewentualnie może jeszcze to złapię. No dobra, moi drodzy, to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Włączcie dzwoneczek, aby otrzymać wszystkie powiadomienia z mojego kanału. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.